Dzień dobry, moim gościem jest Aldona Morawiec, zawodniczka Arki Gdynia.
Dzień dobry.
A zapytam, Aldono, bo na twojej nodze cały czas stabilizator, to już w zeszłym sezonie, o ile się nie mylę, wracałaś po kontuzji. Czy możesz troszkę opowiedzieć, jak wyglądał twój powrót do zdrowia, jak się czujesz na boisku?
No tak, teraz to jest moja trzecia kontuzja, to była moja trzecia kontuzja kolana tego samego.
Mhm.
Trzeci raz zerwałam więzadło krzyżowe. No i wcześniej poddałam się dwa razy operacji, niestety no, zakończyło się to ponownymi kontuzjami, więc po prostu już po trzecim razie postanowiłam, że nie będę robić tej rekonstrukcji i spróbuję wrócić do koszykówki bez więzadła. Więc oczywiście wyrehabilitowałam się i stabilizator jest do gry po to, żeby mieć gdzieś tam pewność, że ta noga nie ucieknie i nie zrobię sobie jakichś większych zniszczeń w kolanie.
Czyli on będzie ci towarzyszył. No, jakby jeśli chodzi o na parkiecie, to nierozłączny przyjaciel.
Tak, nierozłączny, w każdym meczu będzie mi towarzyszył, jedynie gdzieś tam treningi takie bez kontaktu, siłownia, technika indywidualna, wtedy jak najbardziej pracuję bez niego, ale w grze no, jest jakby za dużo sytuacji takich niekontrolowanych, gdzie no jednak tego więzadła nie mam, więc <laughs> on jest moim takim zastępczym wiązadłem.
Mhm. Jasne. Ale to chyba nie jest takie typowe rozwiązanie medyczne, to na które się zdecydowałaś.
To w ogóle nie jest rozwiązanie, bo jakby żaden lekarz, ortopeda mi tego rozwiązania nie doradzał i w zasadzie nie miałam też za dużo przypadków, nawet w koszykówce na świecie i tak dalej, na których bym się mogła wzorować, że rzeczywiście ktoś wrócił bez tego wiązadła, więc to trochę było takie pójście w ciemno.
Okej. Czyli to jest precedens swego rodzaju.
No tak.
Albo jeden...
I ja po prostu zaryzykowałam z moim fizjo, to w zasadzie on mnie też bardzo do tego pchnął z Walkiem Smolaną. On to jakby cały plan prowadził i on miał na to taki pomysł, no to postanowiliśmy po prostu spróbować, bo jakby nie miałam nic już do stracenia.
Mhm.
No trzecia operacja nie wchodziła w grę, więc zrobiliśmy to w ten sposób, no i na razie wszystko działa.
Mhm. Jasne. Trzymam kciuki, żeby tak zostało. Jeszcze tak zapytam z ciekawości, a jak to wyglądało czasowo?
Dziękuję.
Ile zajmował ci powrót w przypadku rekonstrukcji, a ile czasu teraz trwa ta rehabilitacja tą nowatorską metodą?
No, rekonstrukcja, tak, rekonstrukcja tak naprawdę można powiedzieć, że do takiej pełnej sprawności, gdzie już nie czułam różnicy i rzeczywiście byłam w pełni sprawna, no to trwa około roku.
Bo to ciekawe w sumie.
Okej.
Po 10 miesiącach już było dobrze, ale to jeszcze potrzebowało szlifu i po roku było ok.
Mhm. Mhm.
Teraz więzadło zerwałam we wrześniu, no i w styczniu wróciłam do gry, czyli to było znacznie szybciej, no ale też nie myślę, że teraz byłoby jeszcze szybciej, po prostu wtedy trochę też błądziliśmy, <laughs> nie wiedzieliśmy do końca, jak to zrobić, jak to powinno wyglądać i chcieliśmy mieć pewność, że jakby zrobimy wszystko, co jest możliwe, żeby ta noga była stabilna, no bo to się tutaj sprowadzało do tego, że trzeba było ją obudować mięśniami, system nerwowy dobrze uruchomić i no generalnie wykonać taką tytaniczną robotę z tą nogą, no bo jednak brakuje tam jednego z najważniejszych wiązadeł, więc no ta niestabilność jest, więc to wszystko, co robi wiązadło, w zasadzie muszą teraz robić mięśnie, no i one nie mogą sobie pozwolić na chwilę przerwy.
Czyli znacznie szybciej. Mhm. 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 No to gratuluję też twojej wytrwałości, cierpliwości. Rozumiem, że to wszystko z miłości do koszykówki.
Dziękuję, tak, no <laughs> to było jedyne wyjście, więc no trzeba było to zrobić, no zrobiłam, nie? <laughs>
Cieszę się, że się sprawdziło, że funkcjonuje. To wracając do koszykówki. <laughs> Jesteście razem z drużyną po drugim meczu w ramach memoriału Bohdana Bartosiewicza. Po meczu no pewnie wygranym z drużyną Politechniki Gdańskiej. Jak twoje wrażenia po tych zawodach?
Na pewno podoba mi się nasza koszykówka w tym sezonie, bo jakby zachowaliśmy dużo z tego, co grałyśmy w zeszłym roku.
Mhm.
Widać, że piłka krąży po obwodzie, widać, że się nią dzielimy, że jest dużo gry trójkowej, nie ma tutaj jakiegoś żyłowania.
Mhm.
Brakuje może trochę precyzji w tych podaniach, bo koncepcje są, ale jeszcze nie ma do końca tego wyczucia piłki i zgrania.
Mhm. Jasne. Ale to z czasem pewnie przyjdzie.
Myślę, że to przyjdzie, ale podoba mi się jakby cały ten szkielet i to jak na razie to wygląda i myślę, że to już tylko właśnie jest kwestia czasu i dopracowania.
Mhm. Mnie jako reprezentantce widzów też jak najbardziej wasza gra się podoba.
<laughs> Dziękuję.
To, co jeszcze też jakby zwraca uwagę zarówno w tym dzisiejszym, jak i we wczorajszych meczach, to jest bardzo wysoki poziom zaangażowania wszystkich drużyn w te spotkania. Jak to jest, jeśli chodzi o, czy to mocno trzeba w swojej głowie jakby się przekonać, że no bo bądź co bądź to jest jednak turniej towarzyski, tak? Plus jesteście, tak podejrzewam, w dosyć jeszcze ciężkim momencie okresu przygotowawczego. Czy musicie się jakoś rzeczywiście szczególnie motywować do tego, żeby jednak ten wysiłek podjąć i to zaangażowanie na wysokim poziomie, żeby było w całym meczu? W kilku meczach, trzech meczach pod rząd tak naprawdę.
No, akurat w naszym zespole już od kilku sezonów nie ma tego problemu, bo udaje się zebrać taką grupę ludzi, która rzeczywiście No jesteśmy pasjonatami, więc każdy robi to dlatego, że lubi i przychodzi grać dlatego, że lubi grać w koszykówkę, więc chcemy to robić dobrze i myślę, że to też nawzajem nas napędza, że każda z nas jest, jakby jedna jest zaangażowana, jest zaangażowana następna i to pobudza całą drużynę.
Mhm.
No głupio być tą jedyną osobą, która siedzi i smęci, jak reszcie się chce, a ja siedzę i mi się nie chce w sumie, więc myślę, że jest taki motor wewnętrzny i to w ten sposób działa.
<laughs> No to... Mhm. To super.
I zgadzam się, że tutaj wszystkie drużyny są zaangażowane. Myślę, że takie turnieje przedsezonowe są też sprawdzeniem zawodników i zawodniczek.
Mhm.
Każdy chce się wykazać, bo wiadomo, że okej, jest drużyna, walczymy z przeciwnikami, ale też jest jakaś ambicja, chce się być po prostu na parkiecie, więc te swoje minuty trzeba wypracować, zbudować zaufanie i na tym też to polega w tych turniejach.
Mhm. Mhm. Jasne. Dziękuję bardzo za tutaj wytłumaczenie. A kojarzysz taki okrzyk? Aldona Morawiec is her name, Pull up J is her game.
<laughs> Tak, kojarzę, to było bardzo miłe.
<laughs>
<laughs>
Zostałaś wybrana do 10 najchętniej oglądanych chyba, tak? I zawodniczek w ramach, to było FIBA 3x3 Cup, tak?
Tak, to były piękne dni.
<laughs>
<laughs> To były piękne dni.
No ale może jeszcze wrócą.
No.
I...
Ach, kurczę, nie wiem, bo chciałabym, wiadomo, że ta koszykówka, ja się bardzo zakochałam w tej koszykówce 3x3 w zeszłym roku.
Mhm.
Spędziłam całe wakacje grając i to było niesamowite doznanie, ale jakby tempo gry i intensywność jednego meczu to jest coś w ogóle niemożliwego.
Mhm.
I no to koszykówka 3x3 polega praktycznie na takim bardzo intensywnym graniu 1 na 1 przez dobre 10 minut, więc no dla mojej nogi jakby to byłby skrajny wysiłek i ryzyko tego, że jednak gdzieś tam na tych kratkach grając czwarty mecz w ciągu dnia, bez rozgrzewki często, bo różnie to wygląda w tych meczach, no to myślę, że mogłoby być mi ciężko, więc na razie jakby odpuściłam to i priorytetem
Mhm. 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 Rozumiem. Śledzisz poczynania koleżanek? Jeszcze przepraszam, że tak wejdę w słowo.
tak, śledzę, znaczy w tym roku nie było za dużo do śledzenia, ale no jak najbardziej śledzę, kibicuję im, no życzę sukcesu, mam nadzieję, że Mistrzostwa Europy jak się kiedyś odbędą wreszcie, to wyjdą też trochę lepiej niż w zeszłym roku.
To prawda. No, jak byłaś ty w kadrze 3x3, to też z mojej strony osobiste podziękowania, bo też troszkę tam, tak mi się wydaje, że to ty byłaś inicjatorką nagrywania filmików, więc było też troszkę tak patrzenia od kulisów na te wasze poczynania jako reprezentacji.
<laughs> Tak. Tak, i to była całkiem dobra zabawa, bo oczywiście wszyscy już po którymś turnieju, jak mnie widzieli, to uciekali, bo <laughs> nie chcieli być nagrywani.
<laughs>
Ale tak, to była i był też bardzo pozytywny odzew, więc dlatego chciałyśmy dalej jakby to robić, bo fajnie było mieć kontakt z ludźmi, którzy to oglądają, fajnie było wiedzieć, że są no my latamy, męczymy się, nie śpimy i tak dalej, ale że są ludzie, którzy nas wspierają, chcą, żebyśmy wygrywały, lubią nas oglądać i tak dalej, więc jak najbardziej podobała mi się ta rola.
Jak najbardziej. Mhm.
No jest tam gdzieś ten niedosyt, ale staram się o tym nie myśleć, bo tak naprawdę wiem, że mam dużo szczęścia, że w ogóle mogę jeszcze grać w koszykówkę, bo to mogło być, no we wrześniu zeszłego roku mogłam po prostu już jakby mieć swoją ostatnią chwilę i skończyć, a jednak mam tą okazję dalej grać 5 na 5 w drużynie Mistrza Polski w Eurolidze, więc nie mogę narzekać, że tak.
Mhm. Rozumiem. Gdzieś tam ten apetyt na koszykówkę też jest zaspokojony. <laughs> Tak.
I nad z tym zostanę. No trudno, 3 na 3 nie będzie mi dane, ale tak jak mówię, jest to.
Mhm. A grywałaś po prostu w tego tak zwanego streetballa, z którego tak troszkę się wywodzi koszykówka 3 na 3 przed grą w już...
Tak, ja od dzieciaka grałam w streetballa i to też było trochę śmieszne, bo nawet jak przyszłam do szkoły mistrzostwa sportowego, to w zasadzie trener mi dokuczał trochę i mówił, że mam przestać, że to nie jest streetball tutaj.
Mhm. <laughs> Że to nie jest poważna koszykówka, tak?
Tak, i gdzieś tam jak to 3 na 3 się zaczęło, to moja siostra była w szoku, bo jakby przez całą moją taką dziecięcą karierę juniorską i tak dalej mówiła, że no, że ty powinnaś po prostu grać w streetballa.
Mhm.
No i jak zaczęłam grać w 3 na 3, no to ona nie dowierzała, że istnieje coś takiego jak profesjonalna liga właśnie streetballa <laughs> i mówi, że to jest niesamowite, że teraz grasz w profesjonalnej lidze streetballa i całe życie mówili ci, że masz przestać, a teraz grasz, więc
Mhm. <laughs> No właśnie, jakoś ta koszykówka 3 na 3 powróciła na salony, stała się nawet dyscypliną olimpijską, tak więc fajnie, tak myślę.
tak. Jak najbardziej. Ja myślę, że to w ogóle jest świetna odmiana i szczególnie dla polskich koszykarek, które w takiej grze 3 na 3 muszą rzeczywiście się wykazać umiejętnościami, decyzyjnością, brać na siebie ciężar gry.
Mhm.
No tam nie ma żadnych kalkulacji, tam po prostu trzeba iść i grać i no, pokazać, co się potrafi, wziąć to na barki, bo nie ma nikogo więcej, kto to weźmie.
Mhm. Mhm.
To myślę, że to jest świetna szkoła i to jest też naprawdę dla ludzi, którzy to kochają, no bo tam nie ma stania w rogu i udawania, to po prostu się idzie i gra, więc jak się lubi grać, to no nie, <laughs> tam się idzie i trzeba grać.
Mhm. <laughs> No tak, to prawda. Na alibi się nie da. <laughs> Na alibi się nie da. No to z tej rozmowy wynika, że ta koszykówka to jest naprawdę taki mocno osadzony element twojego życia. Czy ty, no bo Trójmiasto jest taką mekką troszkę koszykówki żeńskiej, tak się stało i jest to jak najbardziej pozytywne. Czy ty bywasz też po prostu na meczach, nawet wtedy, jeśli czas ci oczywiście pozwala, gdy nie gra twoja drużyna?
No staram się, ale rzeczywiście tego czasu jest jakby bardzo, bardzo, bardzo mało, więc...
Pytam nie bez powodu, bo tak mi się wydaje, że byłaś na meczu naszym, w sensie Polonii, Warszawa z Politechniką Gdańską.
Mhm.
Chciałam zapytać, czy masz specjalne względy, bo byłaś z pieskiem. <laughs>
<laughs> Tak, to był akurat piesek, no to akurat była taka sytuacja, ja wtedy jeszcze się rehabilitowałam, więc rzeczywiście zostałam w Gdyni. No a piesek był zawodniczki byłej Gdyni i to w ogóle bardzo ciekawa rasa, bo to jest doodle poodle, więc w ogóle jakaś mieszanka pudla chyba z golden retrieverem.
Ach. Okej.
Więc pies ogólnie robi furorę wszędzie, gdzie się go zabierze. No i też oczywiście to jest pies, który może wejść wszędzie, bo wszyscy się zgadzają.
Okej. <laughs>
Nawet byłam raz z nim u kosmetyczki, także <laughs> można z nim wszystko, tak.
Okej, czyli to był fame pieska, nie fame Aldony Morawiec, że tak powiem.
Tak. <laughs> To był fame pieska. Piesek po prostu wchodzi i nie ma.
<laughs> Ale myślę, <laughs> że Aldonie też nie można odmówić sławy i zaangażowania i miłości do koszykówki.
Znaczki go nie obowiązują. Dziękuję.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim, żeby kolano było stabilne. Powodzenia jeszcze w ostatnim meczu turnieju, jak i też w lidze dla całej drużyny i dla ciebie.
Dziękuję, miło mi.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Do zobaczenia.